To, co wyczyniają na drogach niektórzy kierowcy, potrafi zjeżyć włos na głowie i przyprawić o palpitację serca. Zresztą zapewne każdy z Was kierujących samochodami miał kiedyś nieprzyjemność albo być świadkiem takich nieodpowiedzialnych, niebezpiecznych zachowań, albo co gorsza znaleźć się w centrum wydarzeń będących ich konsekwencją. Po co się więc denerwować? Lepiej zawczasu pomyśleć o czymś, co będzie stanowiło niepodważalny argument w starciu z innym, podekscytowanym kierowcą, który nie chce uznać swojej winy za spowodowanie kolizji, bądź spróbuje uciec z miejsca zdarzenia. Warto pomyśleć o wideorejestratorze. W tym materiale dowiesz się, dlaczego lepiej zdecydować się na wideorejestrator nagrywający zarówno z przodu, jak i z tyłu pojazdu, co nam daje dodatkowy moduł G P S, jakie są zalety kamery samochodowej w lusterku i jak zabezpieczyć auto także w czasie postoju. Pamiętacie inteligentny monitoring firmy ORLLO Electronics? No to w ofercie tego producenta zagościła ostatnio taka oto nowość. Wideorejestrator samochodowy L X sześćdziesiąt Dual G P S to dość nietypowa konstrukcja, bo oparta o lusterko wsteczne z olbrzymim aż jedenastocalowym ekranem dotykowym. Co więcej, dual w nazwie oznacza, że mamy tu dwie kamery. Przednią do nagrywania tego, co dzieje się przed naszą maską, i tylną, która w tym przypadku nie tylko rejestruje obraz, ale też przekazuje go na wyświetlacz, działając jak elektroniczne lusterko wsteczne. Poza tym w zestawie mamy też moduł G P S na dwumetrowym kablu, ładowarkę samochodową mini U S B z trzy i pół metrowym przewodem i sporą ilość szybkozłączek oraz mocowań, które przydają się podczas montażu. A, i jeszcze jedno, długość przewodu tylnej kamery to aż pięć i pół metra, a więc wystarczająco, by ładnie go ułożyć w pojeździe, tak aby nie przeszkadzał i nie rzucał się w oczy. Szczególnie, że owa kamerka jest w tym przypadku wodoszczelna, klasa I P sześćdziesiąt siedem, co pozwala zamontować ją także na zewnątrz samochodu. Jak dotąd brzmi to całkiem nieźle, prawda? A jak ORLLO L X sześćdziesiąt Dual G P S sprawuje się w praktyce? By to sprawdzić, zamontowaliśmy go w tym oto pojeździe. Jeep Wrangler Unlimited to sporej wielkości auto. Co gorsze, dla ewentualnego montażu ma zdejmowany dach i drzwi oraz uchylne tylne okno. Mimo to wszystko dało się tu pięknie zainstalować, ba, ten system jest niemal stworzony do takich aut jak to. Zresztą zobaczcie sami. Wideorejestrator zamontowany został na standardowym lusterku wewnętrznym za pomocą dołączonych do zestawu dwóch silikonowych pasków. W gniazdach osadzone zostały kable prowadzące kolejno do tylnej kamery, modułu G P S oraz do zasilania. Co istotne, sam moduł G P S ukryty tu został pod deską rozdzielczą, a dzięki pomocy fachowców zasilanie podpięto bezpośrednio do instalacji elektrycznej samochodu, eliminując tym samym konieczność korzystania z załączonej ładowarki samochodowej i zajmowania gniazda zapalniczki. Tylną kamerę osadzono zaś w taki sposób, by na wypadek deszczu obejmowało ją pióro wycieraczki, a jednocześnie by w kadrze jak najmniej widoczne były ścieżki ogrzewania tylnej szyby. Spytacie pewnie, po co tyle wysiłku, skoro i bez wielce skomplikowanego montażu całość winna świetnie działać. A i owszem, działa. Niebagatelne znaczenie ma jednak to, co ten sprzęt potrafi.
Pierwsza rzecz to wyświetlacz. Bardzo duży, zajmujący prawie całą dostępną powierzchnię ekran ORLLO L X sześćdziesiąt Dual G P S robi świetne wrażenie, znakomicie sprawdzając się w roli lusterka wstecznego. Dotykowy interfejs jest może nieco minimalistyczny, ale oferuje szybki, intuicyjny dostęp do wszystkich najważniejszych funkcji i ustawień oraz, co najważniejsze, dostępny jest w języku polskim. I tak mamy tu możliwość przełączania się pomiędzy kamerami, zrobienia zdjęcia, ustawienia pasującej nam jasności ekranu czy zablokowania nagrywanego filmu, tak aby nie został nadpisany. Możemy też przejść do galerii nagrań i obejrzeć na lusterku zarejestrowane zdarzenia, a także wejść w ustawienia rejestratora. Obie rzeczy wymagają jednak wcześniejszego zastopowania nagrania. Co istotne, ORLLO L X sześćdziesiąt Dual G P S rejestruje obraz w pętli, a długość nagrań możemy określić sami na jedną, dwie bądź trzy minuty. Do tego dochodzi jeszcze opcja nagrywania dźwięku z wnętrza samochodu, możliwość wyboru rozdzielczości nagrań tysiąc osiemdziesiąt bądź siedemset dwadzieścia p, ustawienia naświetlania, odświeżania i czułości czujnika wstrząsowego. G-Sensor, bo to o nim mowa, odpowiada tu za automatyczne zabezpieczanie nagrań po ewentualnym wykryciu wstrząsu. Takie pliki z miejsca trafiają do oddzielnego katalogu na karcie pamięci. ORLLO L X sześćdziesiąt Dual G P S oferuje też ostrzeżenie o przekroczeniu ustawionej przez nas prędkości, co może okazać się wyjątkowo przydatne w mieście. Posiada również aktywny tryb parkingowy, w którym kamera uruchamia się samoczynnie w trakcie postoju i albo nagrywa trzydziestosekundowy film w momencie wykrycia wstrząsu, albo działa w trybie ciągłym, rejestrując obraz poklatkowo co jedno, dwie lub pięć sekund przez dwanaście, dwadzieścia cztery bądź czterdzieści osiem godzin po wyłączeniu pojazdu. Aktywny tryb parkingowy wymaga jednak podłączenia wideorejestratora do adaptera zasilania, który nie jest dołączony do zestawu i który, jak zapewne wiecie, ma pewne swoje ograniczenia. ORLLO L X sześćdziesiąt Dual G P S ma jeszcze jedną niezaprzeczalną zaletę. Tylna kamera może tu pełnić funkcję kamery cofania. Po podłączeniu do światła cofania i wrzuceniu biegu wstecznego na wyświetlaczu pojawia się obraz z tyłu pojazdu wraz z liniami parkowania do asysty odległości, które dodatkowo możemy sobie sami ustawić w opcjach wideorejestratora. Skoro tyle już powiedziano o możliwościach tego sprzętu, czas zająć się rzeczą najważniejszą, czyli jakością oferowanych przez niego nagrań. Przednia kamera ORLLO L X sześćdziesiąt Dual G P S oferuje kąt widzenia stu czterdziestu stopni i jasność na poziomie f jeden przecinek pięćdziesiąt pięć, tylna zaś odpowiednio sto trzydzieści stopni i jasność f dwa zero. Przednia nagrywa w trzystu klatkach na sekundę, tylna w dwudziestu pięciu. Co istotne, z przodu zastosowano też znany sensor światłoczuły Sony Starlight I M X trzysta siedem. Efekt? Całkiem niezła jakość nagrań zarówno w dzień, jak i w nocy. Obraz jest klarowny i czytelny. Co najważniejsze jednak, obie kamery potrafią uchwycić numery rejestracyjne przejeżdżających obok samochodów nawet w gorszych warunkach oświetleniowych czy podczas deszczu. Możliwe, że część z Was zastanawia się teraz, czy lusterko elektroniczne oparte w całości o tylną kamerę potrafi zastąpić to zwykłe. Odpowiadam, jak najbardziej tak. Po pierwsze, wreszcie widzę tylko to, co znajduje się za pojazdem, a nie dwumetrową przestrzeń kabinową. Po drugie, w nocy nie jestem już tak narażona na oślepiające długie światła niefrasobliwych kierowców. No i wreszcie po trzecie, mam trzy w jednym. Lusterko, kamerę cofania i podwójny wideorejestrator. Rozwiązanie wygodne i bardzo praktyczne.